Aż wiesz, któryś z prezydentów się oburzy.
Zapraszam do
Dlaczego? Dzięki.
80 to czego nie znalazłem.
Dobra, muszę mieć na tle.
Na doczesne życie obywateli, ich wolność słowa, wyboru i zdrowia. Okłamano nas i wprowadzono ogólną dezinformację, twierdząc, że ACTA nie ma wpływu na nasze życie. Mówi się, że zabrakło konsultacji społecznych. Panie premierze, najlepszą konsultacją społeczną i konfrontacją poglądów obywatelskich jest referendum. Dlaczego pana rząd tak się przed tym broni? Media wprowadzają dezinformację o ACTA jako o problemie dotyczącym wyłącznie internetu, bagatelizując tym cały problem, który jest zdecydowanie bardziej złożony i dotyka nie tylko tej części społeczeństwa, która jest w internecie. Tylko jego również wszystkich wynalazków w przemyśle rolnictwa oraz medycynie. Wielu pomysłów nie będzie można wdrożyć w produkcję z powodu zastrzeżenia praw w jednym tylko z krajów należących do paktu ACTA, co oznacza w praktyce wstrzymanie wszelkich grantów dla młodych i zdolnych polskich studentów, którzy i tak mają utrudniony start w karierze, ponieważ żaden z rządów poprzednich ani obecny nie zatroszczył się o zapewnienie młodym, zdolnym Polakom odpowiedniego zatrudnienia. Kolejny raz pytamy, panie premierze, czy to celowa taktyka mająca na celu zniechęcenie studentów do efektywnej i konstruktywnej pracy, czy działania wynikającego z ignorancji? W momencie wejścia w życie ACTA nastąpi koniec tanich zamienników chociażby części samochodowych, innych maszyn, części komputerowych czy tonerów. Wiele produktów, z których korzystamy na co dzień, zniknie z powodu klasyfikowanych i jako podróbki. Do tej pory funkcjonowały jako tańsze, legalne produkty. Towary te nawet nie muszą udawać oryginałów. Wystarczy, że ich konstrukcja oparta jest na opatentowanym w jakimkolwiek kraju projekcie i technologii. Panie premierze, nasze życie już jest teraz drogie i ciężkie, a kolejne złe decyzje pańskiego rządu pociągają za sobą poważne konsekwencje, które mogą być długotrwałe w skutkach. Nasze obawy są jednak bardzo uzasadnione.
Idźcie tędy, o tu po tym. O, tak.
Kto nie skacze, ten za ACTA! Kto nie skacze, ten za ACTA! Kto nie skacze, ten za ACTA! Hop, hop, hop! Kto nie skacze, ten za ACTA! Hop, hop, hop! Kto nie skacze, ten za ACTA! Hop, hop, hop! Kto nie skacze, ten za ACTA! Hop, hop, hop! Referendum! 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 Referendum!
Rozwiązuje cały pochód. Kto nie skacze, ten za ACTA! Hop, hop, hop!
Kto nie skacze, ten za ACTA! Hop, hop, hop! Kto nie skacze, ten za ACTA! Hop, hop, hop! Kto nie skacze, ten za ACTA! Hop, hop, hop! Kto nie skacze, ten za ACTA! Hop, hop, hop!